Panie doktorze, dlaczego przede wszystkim w płynie?
Proszę Państwa, bo w naturze inaczej nie występuje ta witamina C. Logika, którą nasza firma przyjęła za podstawę działania, to przybliżyć człowiekowi to wszystko, co jest naturalne. I można oczywiście posługiwać się technicznymi sztuczkami. Powiem Państwu, że na rynku pojawiła się na przykład tak zwana witamina C liofilizowana, czyli w otoczce tłuszczowej. I powiem Państwu, że kiedy po raz pierwszy spotkałem się z tym, pomyślałem sobie, że człowiek jest sprytny i inteligentny. Dlatego, że tłuszcz jako jedyna, jedyny składnik naszego pożywienia nie musi być trawiony. On jest rozbijany przez żółć do drobin, które mają średnicę mniejszą od pół milimetra. Wobec tego jeden z koncernów amerykańskich doszedł do wniosku, że trzeba przechytrzyć kosmki jelitowe i dostarczyć witaminę C, opakowując ją w tłuszcz. Ale średnica taka nie pozwala, żeby podać pełną wartość witaminy C. Witamina C w przyrodzie występuje jako składnik rozpuszczonych soków roślinnych. Oczywiście ona chemiczny wzór ma C sześć H osiem O sześć, a zatem jest to, jakby Państwo porównali, pokrewna cukru. W pierwotnym etapie produkcji witaminy C zaczęto ją syntetyzować. Można ją nawet syntetyzować z węgla. Rzecz w tym, że przez całe lata, od, tak naprawdę od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, a w zasadzie trzydziestego ósmego, kiedy po raz pierwszy chemicznie została ona rozpoznana, uznano, że witaminą C jest kwas askorbinowy, bo kwas askorbinowy o tym wzorze tworzy strukturę i zaczęto kompletować ją w postaci tabletek. Okazuje się, że Pauling, który od tego czasu do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku prowadził badania, opublikował je i okazało się, że człowiek bardzo się pomylił. Witamina bowiem C nie jest tylko tą cząstką chemiczną, tylko ma otulinę z tak zwanych galaktozoproteidów, czyli białko z jednym z wyjątkowych cukrów, nie glukozą, tylko galaktozą, ale przesączoną przede wszystkim rutyną, flawonoidami, likopenem i na dokładkę cynkiem, magnezem i witaminą B dwa i B sześć. Jeżeli nie ma tych składników w tej tak zwanej wilgotnej otoczce, witamina C przestaje działać. Ta syntetyczna na dokładkę człowiekowi udało się uzyskać w odmiennej konfiguracji, mianowicie prawoskrętnej, a przyroda w ogóle związki syntetyzuje organiczne lewoskrętne. Co to oznacza? Jak Państwo popatrzycie na łańcuch węglowodorowy, to po jednej stronie jest grupa O H, a po drugiej grupa H. Otóż w witaminie C naturalnej zawsze po lewej stronie jest grupa O H. Natomiast to, co człowiek zaczyna syntetyzować, odwraca się. I naraz Pauling, dwukrotny noblista, udowodnił rzecz następującą, że to, co człowiekowi podawano, czyli tą sztuczną witaminę C, nie tylko, że nie pomagała, Wręcz przeciwnie, rozpuszczała błony komórkowe sąsiadujących ze sobą komórek, a to było zagrożeniem potencjalnym dla przenikania tak zwanych tumorów nowotworowych. Wyobraźmy sobie, że gdzieś zaczął się proces nowotworowy i w tym momencie, jeżeli ktoś zażywał tą witaminę C, to cały organizm był zainfekowany nowotworem. W zasadzie życie jego było już przekreślone. Ba, powiem więcej, kwasowość automatycznie podnosiła się organizmu. Krew nasza i limfa, czyli płyny fizjologiczne, powinny mieć kwasowość na poziomie co najwyżej siedem trzydzieści pięć do siedem czterdzieści trzy. To jest przedział tolerowany. Natomiast jeżeli spada poniżej siedem trzydzieści, dochodzi do niewydolności naczyniowo-oddechowej. Mówiąc inaczej, człowiek może umrzeć na zawał serca. I często sportowcy, młodzi sportowcy, dziewiętnastoletni, dwudziestoletni, po wysiłku usiłowali uzupełnić wszystko, włącznie z garściami witaminy C, bo sugerowano, że to jest bardzo dobre. Okazuje się, że często w trakcie wysiłku umierali na boisku piłkarze albo kolarze w czasie wyścigu. I powiem Państwu, dlaczego witamina C jest taka ważna, ta właściwa witamina. Otóż okazuje się, że to jest jeden z najskuteczniejszych antyoksydantów i na dokładkę adaptogenny. Co to oznacza? W terminologii medycznej adaptogen to jest związek, który jest niezwykle potrzebny dla regulacji procesów, w zasadzie szeregu procesów kluczowych dla życia, ale jego nadwyżka nigdy nie szkodzi. W najgorszym przypadku, gdy zbyt dużo go zażyjemy, zostaje z moczem usunięta. W przypadku witaminy C proszę sobie wyobrazić, że idziecie Państwo przez jakieś miasto przemysłowe. W jednym jego krańcu znajduje się zakład, który emituje po przetworzeniu tak zwany benzoalfapiren, czyli związki pyłu zawieszonego. Najbardziej kancerogenna substancja powodująca jedną trzecią chorób nowotworowych. W drugim związki azotowe, które powodują poronienia u kobiet i również mutacje, a jeszcze w innym związki siarki. Jeżeli my mamy nadstany witaminy C w organizmie, to ona zużywa się w miarę wiązania tych trucizn, które dostały się do organizmu. I to jest genialne. Czyli mówiąc inaczej, dla bezpieczeństwa naszego w tym zurbanizowanym, przemysłowym świecie nie ma lepszej ochrony. I chcę Państwu powiedzieć, że w strategii rozwoju naszej firmy nic nie stało się przypadkowo. W momencie, kiedy pojawił się DuoLife jako kluczowa substancja, w której znalazły się oprócz fitoremediacyjnych mądrości, o których wielokrotnie już szereg Państwu mówiłem o tym, to jest dorobek mego życia, szesnaście lat pracy, wiele nagród międzynarodowych, ale rzecz w tym, że to można człowiekowi oddać w postaci wartości, której dotąd nie było, ponieważ świat czy życie na świecie zależy od bakterii, a cały czas nam wpajano, że zagrożenie naszego życia to są bakterie. pięć procent bakterii, tych, które jesteśmy w stanie zidentyfikować, powodują choroby, a dziewięćdziesiąt pięć procent ratują nas przed nieszczęściem, również nierozwagą człowieka, niewiedzą człowieka, czy nawet głupotą. A więc to, co jest chemicznym zanieczyszczeniem, bakterie z uwagi na krótkie swoje życie czasami siedemdziesiąt dwie godziny muszą natychmiast rozpoznać czynnik zagrożenia i jeżeli mają dostęp do glukozy, którą produkuje roślina, natychmiast zaczynają produkować serum. Same siebie ratują, ale oddają roślinie w zamian za glukozę, dzięki czemu świat nadal funkcjonuje, mimo tego, że jak ostatnio słyszeliście, w Krakowie normy pyłu zawieszonego są przekraczane o trzysta procent. Wracając do wartości witaminy C, chcę Państwu powiedzieć, że ta witamina, którą myśmy zaproponowali do użytku, no jest nieporównywalna z niczym, co dotychczas na rynku było. Dlatego, że myśmy wybrali tak zwaną drogę natury. W kolejności proponowanych Państwu suplementów ona znalazła się we właściwym momencie, ponieważ ona jest w stanie wspomagać każdy suplement kierunkowy, nie mówiąc o kluczowym suplemencie, którym jest DuoLife. Chcę Państwu wytłumaczyć, że jej funkcja podstawowa to przede wszystkim wspomaganie produkcji kolagenu, a zatem błony komórkowe, nabłonki, kość, więzadła, układ nerwowy, glej, substancja odżywcza dla komórek nerwowych, naczynia krwionośne, mięśnie są uzależnione od niej. Możemy się suplementować wszystkim, ale jeżeli będziemy mieli nadstan czegoś, co jest zawsze potrzebne, bo jakiś czynnik środowiskowy może nam zabierać te składniki, a zatem te chemiczne związki, które nieliczne wymieniłem, a tych zanieczyszczeń jest więcej, to wtedy witamina C usprawnia funkcję zarówno każdego suplementu, jak i funkcję organizmu. To jest kluczowa rola, ale jest jeszcze jedna, mianowicie ona wpływa na produkcję limfocytów T. Wiedzą Państwo, że to są ciała odpornościowe. Stymuluje poziom glutationu. My mamy wiele składników zawartych w naszych suplementach, które stymulują poziom glutationu, ale stabilizacją tego glutationu zajmuje się witamina C, czyli to jest kolosalne wsparcie dla naszego organizmu. I wreszcie ostatnie badania dowiodły jednej rzeczy, że gdyby w organizmie rozpoczął się tak zwany rozwój nowotworowy, czyli tumor nowotworowy zaczął działać, to on zaczyna w sposób niekontrolowany dzielić wybrane przez siebie komórki. I w tym momencie tenże tumor, czyli te komórki nowotworowe, wydzielają własny enzym, który stymuluje układ krwionośny ludzki do tworzenia takiego splotu, jakby siateczki, która dotąd będąc nienormalną, bo jej nie było genetycznie zaprogramowanej, zaczyna odżywiać tylko komórki nowotworowe, a nie komórki zdrowe. W momencie, kiedy podajemy witaminę C, to się nazywa angiogeneza, przestaje działać, czyli odcina możliwość tworzenia się tego splotu, który nie jest zgodny z kodem genetycznym. Zatem witamina C jest najsprawniejszym czynnikiem jakby kontrolowania, czy nasz kod genetyczny poprawnie się realizuje. I w związku z tym Widzicie Państwo, że witamina C jest jakby najlepszym dowodem na to, że najlepszym lekarzem dla nas jest nasz kod genetyczny. Zdolność naprawy jest precyzyjna. Każdy z nas jest zupełnie inny pod względem cech własnych, ale przede wszystkim flory własnego organizmu. I ona również uczestniczy w tym. Wspominałem, że dla zdrowia naszego nie tylko potrzeba mieć sprawne komórki pozostałych narządów, ale nade wszystko dostateczną ilość laseczek kwasu mlekowego. I witamina C jako jedyna jest protektorem laseczek kwasu mlekowego. Czyli mówiąc najprościej, gdy mamy dostatek witaminy C w naszym jelicie, a człowiek powinien mieć około dwóch kilogramów w przeliczeniu na wagę, to są wręcz bilionowe ilości, to w tym momencie bakterie wytwarzałyby specyficzny odczyn obronny, czyli mówiąc inaczej, swoje odchody, ich odchody, ale jak, że one są ważne, mianowicie to jest woda utleniona i kwas masłowy, a w tym środowisku żadna bakteria, żaden wirus, żaden pasożyt i chemia powodująca nowotwory nie mogłaby się rozwijać. Dlaczego wobec tego te choroby nowotworowe się rozwijają? Ponieważ żywność jest skonserwowana, żywność nie jest pełnowartościowa, bo jak pan Karol powiedział, podsypuje się nawozy, żeby szybciej wyrosły i miały większe owoce. Ona jest rozwodniona, a zawartość składników mineralnych spada z roku na rok. Kluczowe znaczenie mają mikroelementy. Tych jest coraz to mniej. A chcę Państwu powiedzieć, że bez nich nie ma procesów życiowych. Dla przykładu, w każdej komórce naszego ciała, a tych mamy osiemdziesiąt bilionów, przebiega trzydzieści tysięcy reakcji w każdej sekundzie. To jest gigant organizacyjny. I żeby ta reakcja przebiegła, muszą być takie mikroelementy jak na przykład mangan, molibden czy też chrom. Na przykładzie chromu wytłumaczę, jaka jest ranga tychże tak zwanych koenzymów. Mianowicie, gdy zabraknie chromu, w ogóle się nie syntetyzuje insulina. A skoro insuliny nie ma, cała zawartość glukozy, którą po strawieniu węglowodanów mamy, jako materiał energetyczny, odżywczy, wypływa z moczem w bardzo krótkim czasie. I w tym momencie wyobraźmy sobie, że idziemy na spacer do lasu czy na grzybobranie i nie mamy nic przy sobie energetycznego, czyli nic z cukru. Słabniemy, siadamy pod drzewem i to jest ostatni sen, jaki w życiu mamy. Widzicie Państwo, co to znaczy? Nie musimy mieć cukrzycy, żeby skończyć żywot z powodu braku mikroelementów. Pozostałe mikroelementy w porównywalnej randze działają. Witamina C jest właśnie tym strażnikiem gwarancji, że to, co pozwala właśnie z pektyn oligosacharydów, bo laseczki kwasu mlekowego w jelicie nie posilają się ani tłuszczem, ani białkiem, ani cukrem. One potrzebują czegoś, co dla nas nie ma znaczenia, mianowicie pektyny, te, które między innymi znajdują się w ogryzku jabłka. My często go wyrzucamy, a to jest podstawa praktycznie naszego życia. Więc mamy hiperprotektora dbałości o jelito grube. Na koniec chcę Państwu powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, bo Endokrynologia jest dyscypliną bardzo nową. W latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku w zasadzie były pierwsze kroki postawione przez naukowców. I tak naprawdę, jeżeli jest rozchwiany układ hormonalny, człowiek nie zachowuje się zgodnie z własną płcią. I to jest największe nieszczęście współczesnego świata, bo jak kiedyś mówiłem, będzie inna okoliczność, żeby rozszerzyć to zagadnienie. Mężczyźni nam nie wieścieją, a kobiety za przeproszeniem chłopieją. Również z powodu przede wszystkim sterydów podawanych do tuczu zwierząt. W tej sytuacji, co jest ważne, że witamina C wpływa na korę nadnercza. Kora nadnercza produkuje kilka kluczowych substancji dla tak zwanej erytropoezy, czyli ilości czerwonych krwinek, a jeżeli poziom czerwonych krwinek jest wysoki, to my mamy tlen w organizmie, zatem w każdej komórce wytwarza się dużą ilość energii, którą my jesteśmy w stanie zużyć proporcjonalnie na potrzeby umysłowe i potrzeby fizyczności naszej. Jeżeli nie ma tlenu, niestety organizm nas słabnie i czasami mamy wrażenie, że zjedliśmy, niby wszystko w porządku, jesteśmy słabi. To oznacza, że jesteśmy niedotlenowani. W naszej kulturze nie kształtuje się głębokiego oddychania. Jedynie w momencie, kiedy przychodzimy na przykład nad morze, to ostrość tego powietrza, albo w lesie, gdzie jest dużo olejków eterycznych, na przykład sosnowym, on wymusza głębszą wentylację i to nas ratuje, przede wszystkim uzupełniając składniki, te najwartościowsze, jakie są tlen. Widzicie Państwo, że zakres działania jest jeszcze szerszy niż wyobraźnia dotąd mówiła o witaminie. Druga rzecz. Wpływa na poziom głównych dwóch składników tak zwanej pompy sodowo-potasowej. Mianowicie to jest też hormon produkowany przez korę nadnercza. Mianowicie ribina. Ona decyduje o poziomie sodu i potasu. Jeżeli jest dostatek sodu i potasu, wchłanianie tak zwanej za pomocą pompy sodowo-potasowej w kosmkach jelitowych jest poprawne. I przed chwilą w kuluarach zwróciła się do mnie osoba, że małe dziecko kilkumiesięczne, już wiadomo, że ma niesprawne kosmki jelitowe. Gluten się gromadzi, a nie ma żadnych pasożytów. To oznacza, że w tym momencie witamina C w zwiększonych ilościach podawana mamie przy karmieniu byłaby w stanie to kontrolować. A więc pompa sodowo-potasowa wpływa również na przekazywanie informacji nerwowych, czyli nasza sprawność, nasz intelekt, przekazywanie informacji o sprawności działania też zależy od witaminy C. To jest ranga wręcz gigantyczna dla naszego życia. Myślę, że zagadnień mamy wiele, bo ja o witaminie C mógłbym Państwu jeszcze więcej powiedzieć, ale myślę, że będzie okazja stosowniejsza, by szerzej to rozwinąć.
No panie doktorze, bo tak rozmawiałem ostatnio z panią magister w aptece, no i pytam, czy ludzie w ogóle kupują witaminę C, czy nie, czy jakby rozumieją, że jest jakby bardziej naturalna, bardziej chemiczna. I powiedziała, że faktycznie, mówi, bardzo dużo osób przychodzi i kupuje witaminę i proszą o witaminę Lewoskrętną, czyli że już klient, pacjent już jest jakoś tam uświadomiony. No i że kupują w proszku, że chcą witaminę C w proszku. I proszę powiedzieć, jaka jest jakby różnica na plus, na minus pomiędzy witaminą C lewoskrętną w proszku naturalną, a taką w płynie?
Jeżeli jest witamina wysuszona, to proszę sobie wyobrazić, że życie jest warunkowane normalnie nawilgoceniem. Powiedzmy sobie nasza tkanka. Gdybyśmy ją poddali wysuszeniu, co z tego by pozostało? No suchy materiał, który na pewno nie miałby przejawów życia. Podobnie jest z tą witaminą C, choć różnica jest pewna, bo dlatego, że to jest tylko praktycznie zespół kilku związków chemicznych. Ale ona nie ma takiej aktywności. Nawet jeżeli jest lewoskrętna, to jej możliwość wykorzystania jest tylko na poziomie od kilku, czasami do kilkunastu procent, ale pod jednym warunkiem, że zażywamy jej gigantycznej ilości. Mianowicie zamiast, tak w naszym przypadku sugeruje się od piętnastu mililitrów do stu i powiem Państwu dlaczego do stu. Jeżeli zagraża człowiekowi choroba nowotworowa, stwierdzono, że jest zagrożony, to w tym momencie, jeżeli jeszcze nie podano chemii, powinniśmy zwiększyć ilość witaminy C, bo ona spełnia tą rolę odcinania dopływu krwi do komórek akurat tych nowotworowych. To jest fantastyczna informacja, więc tylko ta płynna jest w stanie to zrobić. Witamina C, ta tak zwana wysuszona, może być nawet lewoskrętna, ale ona nie odzyska takiej sprawności, ponieważ w naturze ona nie występuje w takim stanie. Pozbawiamy tak zwanego tła biologicznego. Medycyna chińska od dawna mówiła o tym, że każdy czynnik, który jest kluczowy dla życia, wtedy dobrze działa, kiedy ma towarzystwo, które stworzyła siła kreacyjna. Ktoś może być osobą niewierzącą, więc nie wierzy, że Bóg stworzył świat. Wobec tego niech wierzy w genialność ewolucji. Ale to naprawdę wszystko jest genialne, bo jest przepływ materii i energii od pokarmu roślinnego poprzez zwierzęta roślinożerne do naszego organizmu. Oczywiście my możemy posiłkować się jednym i drugim, bo jesteśmy wszystkożerni. Ale w tym wszystkim jest zawarta cała tajemnica wartości odżywczych. Witamina C jest jednym z kluczowych antyoksydantów i tak zwanym uniwersalnym, wspomagającym tyle funkcji, o których Państwu wzmiankowałem. Pierwszym objawem, że witamina C nie w pełni działa, są natychmiastowe biegunki przy jej przedawkowaniu, tej właśnie wysuszonej. Jeżeli zażywacie witaminę naturalną, to z uwagi na tak zwane tło biologiczne tej biegunki nie będzie. Oczywiście czasami przyda się oczyszczenie jelita grubego, ale jeżeli codziennie będziemy to robili, to odwadniamy organizm. Rozumiecie Państwo, w czym rzecz? I teraz na koniec informacja. Witamina C musi być podawana każdego dnia, bo jej żywotność spada mniej więcej po kilkunastu godzinach do dwudziestu czterech. Zatem w ciągu dnia, gdybyśmy mieli zażywać dwadzieścia pięć mililitrów, to możemy oczywiście jeden raz, a jeszcze lepiej zażywać w dwóch porcjach, dzieląc to na połowę. Jeżeli ktoś musi zażywać sto, nawet kiedy nie ma choroby nowotworowej, na wszelki wypadek, niech to zrobi.
W każdym razie ona się wtedy zmetabolizuje, z moczem zostanie usunięta, jeżeli nie zostanie wykorzystana. Ale każdego dnia pewien nadstan tej witaminy C chroni organizm, jak powiedziałem, przed wpływem negatywnych czynników.
Czy można, panie doktorze, powiedzieć, że jeśli ktoś, powiedzmy, dzisiaj się nie suplementuje, tak? Może jeszcze brakuje mu informacji, może się z tym nie zetknął i chciałby zacząć swoją przygodę z suplementami, czyli jakby tak naprawdę z doposażeniem organizmu, czyli chciałby dostarczyć organizmu rzeczy, które kiedyś dostarczali z jedzeniem, a teraz się tego nie dostarcza. Czy można powiedzieć, że takim dobrym początkiem, dobrym krokiem pierwszym byłaby właśnie witamina C?
Zawsze witamina C. Na drugim miejscu proponowałbym odkwasić organizm, Prodecic i od razu włączyć, niezależnie od tego, czy już zażywamy witaminę C, czy jeszcze nie, Duolife, bo Duolife jest harmonizatorem wszystkich funkcji. Ten na dzień naszą psychomotorykę usprawnia, a ten na noc pozwala nie tylko dobrze się wyspać, ale przede wszystkim uregulować odporność naszego organizmu, zharmonizować układ endokrynologiczny, czyli zgodnie z naszą płcią i poziom dopaminy, czyli mówiąc radosne spojrzenie na świat. A to jest klucz do tego, że nawet jeżeli mamy trudny dzień, wierzymy, że sobie poradzimy. Jeżeli, proszę Państwa, nawet trudne zadanie wykonamy w pięćdziesięciu procentach, to nasze ludzkie spojrzenie na to ugruntowuje nas, że my sobie poradzimy. Następnego dnia to już nie będzie problemu. Natomiast ludzie, którzy budzą się z niedostatkiem właśnie dopaminy, mówią, że to jest dopust może, że muszą taki dzień dżysty przeżywać. I to jest ich nieszczęście, bo sami się nastawiają na to, że im się nie uda. Więc pamiętajcie, że witamina C pomaga w tym, żeby po prostu zupełnie skuteczniej rozwiązywać zadania, które życie nam stawia.
To panie doktorze, tak na zakończenie witaminy C, bo to faktycznie jest temat tak ważny, że można by o nim mówić i mówić. Kilka słów o składzie. Dlaczego acerola?
No więc powiem Państwu, że szukając największych donatorów tej witaminy, na pierwszym miejscu, zaskoczę Państwa, postawiłem polską dziką różę. Powód jest jeden. Polska dzika róża, dzisiaj oczywiście ona jest szczepiona tak zwana hybrydowa na podkładce korzenia tego dzikiego, ponieważ on fantastycznie współżyje z bakteriami, które tą roślinę chronią przed metalami ciężkimi. Możemy sadzić dziką różę nawet na przydrożu autostrady, gdzie ze spalin opada ołów, a te bakterie są wyspecjalizowane, żeby go neutralizować i roślinę doposażać w serum przeciwko metalom ciężkim. Jeżeli w organizmie znajdują się metale ciężkie, to witamina C pozyskana z dzikiej róży jest w stanie je związać. I to jest bardzo dobra informacja. Natomiast światową rekordzistką witaminy C do niedawna była acerola, tak zwana wiśnia z Barbadosu, która jest rośliną czterometrowej wysokości. Liście troszeczkę podobne do granatowca właściwego, natomiast owoc kolorowy, wybarwiony tak jak wiśnia, stąd nazwa wiśnia z Barbadosu, a w rzeczywistości to jest kształt jabłuszka z trzema pestkami. Natomiast witamina C jest w kapitalnym zestawie tła biologicznego. Lecz ostatnio okazało się, że w dorzeczu Amazonii rośnie roślina, którą nazywa miejscowa ludność kamu kamu.
Kamari. A więc jest to roślina mokradeł Amazonii. Ona rośnie na tak zwanych wybrzuszeniach, gdzie wkoło jest rozlewisko, kwitnie i owocuje przez cały dzień. I tej rośliny nie da się nigdzie uprawiać, tylko trzeba podpływać czółnami, a to jest teren, gdzie jest krokodyli i, i anakondy i inne gady, no w ogromnej ilości. Tylko miejscowa ludność potrafi zbierać te owoce. Zawartość witaminy C czasami sięga cztery tysiące osiemset miligramów na sto gram. Natomiast w polskiej róży, tej najbardziej rekordowej, stwierdzono trzy i pół tysiąca gram. W porównywalnym procencie, nie za każdym razem, znajduje się to w aceroli. Tak więc mamy rekordowe, naturalne tło. I chcę Państwu powiedzieć, że właśnie dlatego kompletujemy również z tą egzotyczną, bo po pierwsze ma jej najwięcej, ale co ważne, w naszej szerokości geograficznej wartością zasadniczą oprócz samej witaminy C jest ta tak zwana fitoremediacja, czyli zdolność odczytywania zagrożenia przez współżyjące z korzeniami tejże naszej dzikiej róży bakterii, które ją doposażają w tą zdolność. W innym obszarze jest większa ilość innych antyoksydantów, między innymi flawonoidów, czy też cyanidów, które są kluczowe, rozszerzając zakres dbałości, żeby nie było mutacji w naszym organizmie. Więc my, biorąc witaminę C z Camu Camu, dostarczamy coś, czego w ogóle dotąd nie mieliśmy możliwość poznać. Ale to jest dla nas najwartościowsze, bo tam ilość dni słonecznych decyduje o wartości tej rośliny. Więc mamy rekordowe ilości o najlepszym składzie i to są badania kliniczne mówiące o tym, że to jest geniusz przyrody. Myśmy to wykorzystali, nie zważając na cenę, bo Camu Camu ma gigantyczną cenę, bo tego się nie da uprawiać. Wobec tego trzeba zapłacić tyle, ile to kosztuje, a ludność musi to ręcznie zbierać. Więc widzicie Państwo, że sięgnęliśmy do samego źródła dobra przyrody.